Jak nauczyć psa jazdy na deskorolce? Twój pies powinien podążać za ręką ze smakołykiem. Przygotuj deskorolkę, kliker, smaczki, miejsce o powierzchni, po której deska z łatwością pojedzie, na przykład płytki czy panel. Wyklikaj położenie jednej łapy na deskorolce. Umieść smaka przed nosem psa i naprowadź go tak, aby przednimi łapami wszedł na deskę. Jeśli masz ochotę, wejście obydwoma łapami na deskę też możesz wyklikać. Naprowadzając, pójdzie Ci znacznie szybciej, ale dla kreatywności Twojego psa kształtowanie jest lepsze. Już na tym etapie zwróć uwagę, aby pies wchodził na deskę z dobrej strony, to znaczy od tyłu. Jeśli podłoże jest odpowiednie, deska w końcu ruszy. Karm zawsze, kiedy pies jedzie. Pobaw się trochę z psem w taką jazdę, tak aby nauczył się pchać deskę.
Zwróć uwagę, iż przednie nogi psa powinny być wysunięte mocno do przodu. To znacznie ułatwia pchanie deski. Tak jest źle, w takiej pozycji deska nie pojedzie. A tak jest dobrze. Kiedy pies zawsze wchodzi na deskę dwoma nogami, wprowadź komendę. D H, D H, D H. Wycofuj naprowadzanie, czyli nie wprowadzaj psa na deskę trzymając smak przed nosem, ale stój obok deski. D H, D H, D H, D H, D H. Kiedy pies wchodzi na deskę bez naprowadzania, możesz zmienić pozycję. Stań przed psem. D H, D H, D H. Pamiętaj, że psu łatwiej jest ruszyć deskę z biegu, dlatego zostawiaj go jeden do dwóch metry od deskorolki, tak aby wstał, podbiegł kilka kroków i dopiero wszedł na deskę. Jeśli nie wychodzi, wróć do poprzednich etapów. Daj psu więcej czasu na zrozumienie. Powodzenia!